Nastała ta wielkopomna chwila. Wkładam baterię. Nie oryginalną, bo oryginalna to siedziała długo w wodzie i się boję. Ale to o, weszło. I zaraz włączam. O, coś tylko mrugnęło. No i dobra. Power. O, tutaj wlewała się woda. Ok. Włączamy to. Strasznie zmasakrowany. Jakoś cisza? Nic? Nic? Jeszcze raz. Proszę. Coś zadziałało. Tak. A z tyłu wyświetlacz. Wyświetlacz nic. Dobra, popracuję jeszcze nad nią.